Nazywam się Remigiusz Senska, zajmuję się konsultacjami Feng Shui. W tym roku, w roku wodnego smoka, zbliżamy się do grudnia, do jednego z 13 miesięcy, które występują w roku wodnego smoka. Rok ten zaczął się 23 stycznia, skończy się 8 lutego 2013 roku. Po nim następuje rok wodnego węża, ale ponieważ w roku wodnego smoka zbliżamy się do okresu związanego z dużymi emocjami, jeśli chodzi o datę 21 grudnia, chciałbym, żeby powiedzieć kilka słów na temat spojrzenia na przepływ czasu albo na element czasu z punktu widzenia działania Feng Shui. Otóż podejście nasze zachodnie w stosunku do czasu jest podejściem liniowym. To znaczy, że jesteśmy tu i teraz, jesteśmy w teraźniejszości, za nami jest przeszłość, przed nami jest przyszłość, którą widzimy w sensie linii prostej. Natomiast z punktu widzenia Feng Shui czas, albo z punktu widzenia dalekowschodniego, azjatyckiego, czas ma znaczenie cykliczne, ma znaczenie koliste. Przedstawić go możemy w postaci nawracających kół lub też pojawiających się spirali. W związku z tym cykliczność, podobna jak z punktu widzenia czasu wyznaczonego cyklem Majów, jest właściwa także dla Feng Shui, ale nic strasznego dla ludzi nie oznacza. Oznacza tylko tyle, że po kolejnym okresie lata, po kolejnym roku smoka następuje rok węża, po lecie następuje jesień, później czas odpoczynku zima i następnie kolejna wiosna. W związku z tym to, co możemy się spodziewać po najbliższym okresie, czyli końcówce roku wodnego smoka, przynosi tak samo dużo korzyści, jak i pozostałe lata i poprzednie lata oraz te, które będą. Domyka się pewien cykl, cykl kolisty i nic więcej się z tego powodu nie dzieje. Chciałbym też powiedzieć, że w roku wodnego smoka, który związany jest z ogromną intensywnością dokonywanych zmian zarówno w życiu globalnym, ale także w życiu osobistym ludzi, występują przestrzenie, które z punktu widzenia Feng Shui, a dokładnie szkoły kompasu zwanej jej wersji dynamicznej, zwanej wędrującą gwiazdą, są mniej bezpieczne i dotyczą one przede wszystkim przestrzeni północnej oraz przestrzeni południowo-wschodniej. W związku z tym w tych rejonach domu nie powinniśmy przeprowadzać żadnych większych remontów polegających na wymianie drzwi, wymianie okien lub też wymianie stolarki dachowej. Rok ten jest z punktu widzenia osobistego też niebezpieczny dla osób o charakterystyce i zespole cech związanych z zodiakalnym psem. Mianowicie smok i pies są zwierzęta zodiaku chińskiego, są do siebie nastawione w sposób opozycyjny i osoby, które urodziły się w roku psa, na przykład w roku 70, 82 oraz 94, powinny szczególną uwagę zwrócić na swoje bezpieczeństwo, szczególnie w poruszaniu się i w komunikowaniu z normalnymi środkami transportu. Mam nadzieję, że nie tylko rok wodnego smoka, ale następny rok wodnego węża przyniesie Państwu szczególne korzyści, jeśli chodzi o swój własny rozwój i napełni pewnością tego, że natura rzeczywiście odradza się w ciągu cyklicznym i kolejny etap życia, kolejna era, która nastąpi po 21 grudnia, będzie jeszcze wspanialsza niż ta, która była do tej pory.